Gorliwa nauczycielko dzieci i młodzieży. Kiedy wzywam Ciebie, błogosławiona Karolino, jako nauczycielkę dzieci i młodzieży, od razu przypominają mi się słowa pieśni. Warto jest kochać, warto jest wierzyć. Choć często słyszymy zewsząd, miłość to nic pewnego, szybko mija, lepiej trzeba szukać następnej. Nie warto się starać, gdyś coś nie wychodzi, lepiej zmienić obiekt. Wiara? Co to znaczy wierzyć? Wierzyć w coś, czego nie widać, czego nie można udowodnić? Tak często dzisiaj się mówi. I tak uczone są nasze dzieci, nasza młodzież. Nie przez nas, ale przez świat. I jeszcze druga myśl. Ty, skromna, niewinna, biała jak lilia dziewczyna, czego ty możesz nauczyć dzisiejszą młodzież? Okazuje się, że niewyobrażalnie wiele, ale jakie to dziś trudne. W świecie, w którym chłopcy i dziewczęta przyzwyczajani są, że wszystko powinno przyjść szybko, łatwo, bez wysiłku, że trzeba być na pokaz, aby inni widzieli, najlepszym, lepszym od innych, najbardziej zabłysnąć, to nic, że gwiazdy szybko gasną. A ty, błogosławiona Karolino, na przekór naszym czasom, naucz nas, że warto się starać. Pokazuj, jak dążyć pomału do celu, do świętości. Wskazuj drogę, jak pomagać każdemu, kto tej pomocy potrzebuje. Oświeć, jak w najmniejszym okruchu świata widzieć Chrystusa. Błogosławiona Karolino, módl się za nami.